Loża Radiowa.
A w Loży Radiowej nasz kolejny gość, wiceprezydent Opola Mirosław Pietrucha. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie prezydencie. Przy jakiej ulicy pan mieszka?
Przy Ligonia.
Przy Ligonia, przy Ligonia w Chmielowicach.
W Chmielowicach, tak.
I taka sama ulica, Ligonia, musimy
Jest w Opolu.
Jest w Opolu?
sprawdzić, jest w Opolu.
A w którym miejscu?
Tak jest. Okolice pływalni krytej, yy, czyli Katowicka, Ozimska.
Niedługa ulica. Kto teraz będzie musiał zmienić dowody?
A ta y, pańska ulica w Chmielowicach jest długa?
Około stu pięćdziesięciu metrów.
No to wrócimy do mojego pytania.
To gdzie będziemy tabliczki przekręcać?
No oczywiście zmiana nastąpi w Chmielowicach.
A czemu oczywiście?
Dlatego, że przyjęliśmy bardzo pragmatyczny i oczywisty sposób działania w tym wypadku. Mamy informację dotyczącą ilości, ilości adresów tak zwanych przy danych ulicach we wszystkich włączonych sołectwach do miasta i pragmatycznie wybieramy te, yy, które zostaje. To jest to, które, w którym, przy którym jest najwięcej osób zameldowanych dzisiaj, czyli najdłuższa, najbardziej zaludniona ulica z obrębu całego tak zwanego Nowego Opola. Ta nazwa pozostaje, natomiast y, proponujemy zmianę nazw w pozostałych sołectwach i ta zasada dotyczy róż, również Opola, y, czyli staramy się w taki sposób tę zmianę przeprowadzić, żeby ta dotkliwość wynikająca ze zmiany nazwy no, była jak najmniejsza, czyli z urzędu dotyczyła y, możliwie ograniczonej liczby osób. Czyli... Z jednym tylko mhm. zastrzeżeniem, bo to muszę powiedzieć. Czasami mamy do czynienia z nazwami historycznymi, czy nazwami na przykład specjalnymi, wynikającymi z jakichś innych elementów społecznych i wtedy tę zasadę również bierzemy w nawias. Przykładem może być ulica Młyńska w Opolu. Zdecydowaliśmy się ulicę Młyńską w Opolu zostawić, pomimo tego, że tam nie ma żadnego punktu adresowego. Zmieniamy tę ulicę akurat w Czarnowąsach, ale tylko dlatego, że nazwa tej ulicy w Opolu ma pewien walor historyczny nawiązujący do charakteru młynówki, młynów miejskich i tak dalej, i tak dalej, a więc w tym wypadku tę nazwę zostawimy pomimo tej zasady, o której powiedziałem.
A Czyli... ile w takim razie ulic w Opolu straci swoją nazwę albo zmieni?
To będzie około dziesięć do dwunastu ulic w Opolu, y, które zmienimy, y, dlatego że w innych sołectwach przyłączanych do miasta mieszka przy tych ulicach więcej mieszkańców niż w samym Opolu.
I ten aspekt ludnościowy jest brany pod uwagę. To jest punkt numer jeden, tak?
Jest decydujący.
On jest, on jest w tym wypadku najistotniejszy, czyli szukamy takiej ulicy, przy której mieszka najwięcej mieszkańców i tę nazwę zostawiamy.
dwanaście ulic w Opolu, a w tym powiększonym Opolu, w, w podopolskich sołectwach, które staną się dzielnicami, ile ulic ulegnie nazw zmianie?
W sumie to jest to lekko ponad sto pięćdziesiąt nazw ulic, które będą musiały być zmienione, dlatego że mamy do czynienia z tymi kolizjami, a więc ta ulica występuje w dwóch, w trzech, zdarza się nawet, że w czterech sołectwach.
To zapytam o procent tych ulic. To jest ile? siedemdziesiąt procent nazw ulic w tych miejscowościach przyłączanych będzie musiało zostać zmienione?
Nie mam tego wyliczenia procentowego, natomiast oczywiście w, to będzie większość ulic na terenie sołectw, które są przyłączane do zmiany.
Ale duża to jest liczba sto pięćdziesiąt.
Przy czym ta zmiana, jak, jak mówimy, wynika głównie z, z oceny no, demograficznej, czyli ilości osób zameldowanych w danym punkcie adresowym.
Ja dopytam jeszcze o te ulice w Opolu. To jakie ulice zmienią nazwy? Którejś na przykład z tych ulic w centrum Opola?
Też na przykład proponujemy zmianę ulicy Studziennej. To jest ulica w centrum miasta, dwuadresowa, że tak powiem. W przypadku znowu gminy Czarnowąsy, tam mieszka wiele więcej osób. Będziemy proponowali także zmianę nazwy Ligudy w Opolu. To akurat jest ulica, przy której jest kilkadziesiąt adresów. I tę nazwę chcemy zmienić w Opolu dlatego, że w Winowie ulica Ligudy, tam co prawda jest tylko piętnaście adresów, natomiast ta nazwa jest specyficzna i istotna z punktu widzenia samego Winowa.
Mhm.
Wszyscy, którzy wiedzą, kim był ojciec Alojzy Liguda, werbista, błogosławiony już w tej chwili, on się urodził w Winowie i zdecydowaliśmy się na to, żeby z takich, powiedzmy, względów społecznych, trochę historycznych, nazwę tej ulicy akurat w Winowie utrzymać. Czyli ten mechanizm jest, powiedzmy, w miarę uniwersalny, natomiast ma wyjątki, które za każdym razem, moim zdaniem, mają istotną, istotne, ważne wyjaśnienie czy uzasadnienie.
To teraz pójdźmy dalej. Zmieniamy ulice. Tamte nazwy tracą ważność, tworzone są nowe nazwy ulicy.
Trzeba wymienić dokumenty.
No i właśnie, jakie teraz będą nowe nazwy ulic? Kto je będzie wymyślał albo...
A, to jeszcze ten wątek jest istotny.
Propozycje są podane. My jesteśmy w tej chwili po dyskusjach z wszystkimi zainteresowanymi sołectwami, to znaczy tymi, które chcą rozmawiać. Proponujemy nazwy zamienne, nazwy nowe do dyskusji, do konsultacji. Oczywiście istotą tej konsultacji jest to, że wsłuchujemy się także w opinię mieszkańców. Jeśli ci mieszkańcy, czy też przedstawiciele, a więc rady sołeckie ten dialog prowadzą, wówczas dosyć szybko nazwę ustalamy. Tak na przykład jest w odniesieniu do Sławic. Ze, Sławica, ze Sławicami takie konsultacje odbyliśmy i praktycznie większość ulic, które tam się pojawią jako, jako nowe, to są ulice już uzgodnione z Radą Sołecką i zaakceptowane przez Radę Sołecką, a więc tak naprawdę myśmy te nazwy dostosowali do oczekiwań y, Sławic i to jest zaakceptowane. Podobna sytuacja ma miejsce w Chmielowicach, kończymy tam konsultacje i też są propozycje, które uwzględniamy. Podobnie jest w przypadku Wrzosek, pojawiają się także propozycje do uwzględnienia, choć tam oficjalnie sołectwo z nami rozmawiać nie chce, natomiast mieszkańcy rozmawiają bardzo chętnie. I podobna sytuacja w Żerkowicach. Jesteśmy przed spotkaniem z Radą Sołecką, z mieszkańcami. Nazwy są podane i te propozycje do wymian również się już pojawiają.
Do rozmowy z naszym gościem wrócimy za chwilę. Wracamy do rozmowy z Mirosławem Pietruchą, wiceprezydentem Opola. Rozmawiamy o nieuniknionych zmianach ulic po powiększeniu stolicy regionu. Panie prezydencie, mówi pan, że rozmawiacie z tymi sołectwami, które chcą rozmawiać.
Tak.
A są takie, które nie chcą?
No tak. Do tej pory są dwa takie przypadki. Po pierwsze, Sołtys Jan Damboń z Winowa kompletnie zginął. Martwię się o człowieka po prostu, bo z kilka razy obiecał spotkanie i rozmowę na temat nazw ulic. Deklarował także, no w, w ogóle dzwonię, piszę, nie odzywa się człowiek, a więc martwię się, czy nie daj Boże coś się nie stało.
I nie zjawił się.
Chociaż widziałem go ostatnio w telewizji, a więc mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. Chętnie się z panem sołtysem Damboniem spotkam w tej sprawie. Jest oczywiście sytuacja z Wrzoskami, które jakby ustami czy też pismem swoich reprezentantów, a więc Rady Sołeckiej napisała, że nie jest w ogóle zainteresowana taką rozmową. Choć tu mieszkańcy, którzy są zainteresowani tą rozmową, ze mną się kontaktują. Mam również maile i propozycje nazw, nowych nazw. I w przypadku sołectw gminy Dobrzeń Wielki te dane zostały przekazane. Jak na razie nie mamy żadnej odpowiedzi, ale tam prosiłem pana wójta Wróbla o to, aby pośredniczył w tym kontakcie. Przekazaliśmy te dane dotyczące ewentualnych propozycji zmian nazw ulic i czekamy na odpowiedź. A więc tutaj nie chciałbym mówić, że tego kontaktu nie ma.
Dobrze.
Takiego ewidentnego nie mamy w przypadku Winowa. Pan sołtys nie chce się kontaktować na razie z nami i Wrzosek.
I Wrzosek.
A jeżeli sołtys Winowa nadal się z wami nie będzie kontaktował, to co wówczas? I nie będzie tych konsultacji. To narzucicie te nazwy?
Nie, te konsultacje się odbywają. To znaczy żyjemy w świecie, w którym można się komunikować z mieszkańcami, z mieszkańcami na szczęście jakby poza pośrednictwem pana sołtysa. Pan sołtys zdaje się o tym po prostu nie pamiętać. A więc te dane, te informacje trafią do mieszkańców z propozycjami i my oczywiście będziemy zainteresowani tym, żeby już bezpośrednio mieszkańcy, bez tego pośrednictwa swoje opinie dotyczące ewentualnych propozycji wyrazili i zaproponowali nam te, które chcieliby widzieć w swoim sołectwie.
A, a kiedy te informacje trafią do nich?
One już zostały wysłane. Także w najbliższy piątek publikujemy materiał duży dotyczący nowych ulic w powiększonym Opolu w ramach konsultacji i ten materiał także trafi do wszystkich mieszkańców, również Winowa.
A publikujecie go gdzie?
W wkładce, która się ukazuje w największym dzienniku regionalnym w Opolu, plus inne źródła, czyli internet, Facebook. A więc informacja będzie.
Będzie. No zobaczymy, co zrobią mieszkańcy. A kto zapłaci za zmianę dokumentów?
Zapłaci samorząd Opola. To była jedna z deklaracji związanych z wprowadzeniem nowych nazw. W przypadku dowodów osobistych następuje tak zwane odmiejscowienie, czyli te nowe dowody osobiste już wyrabiane od jakiegoś czasu, one nie mają w ogóle oznaczenia adresowego i są wydawane za darmo, czyli tu jakby nie jest kwestia jasna.
To prawda.
W przypadku innych dokumentów miasto weźmie te koszty na siebie. Na najbliższej sesji Rady Miasta, czyli w najbliższy czwartek, podejmujemy uchwałę, na podstawie której mieszkańcy tych nowych włączanych sołectw do Opola będą zwolnieni z wszystkich opłat związanych z wymianą dokumentów, z jednym tylko niewielkim zastrzeżeniem. Wymiana dokumentów rejestracyjnych czyli dowodu rejestracyjnego, jest również związana z taką małą opłatą manipulacyjną. To jest opłata państwowa, rządowa. My jej nie możemy umorzyć, to jest pięćdziesiąt groszy albo złotówka i ta taka, powiedzmy, symboliczna opłata będzie pobierana, natomiast te sto osiemdziesiąt osiem złotych, które to normalnie kosztuje, to będą koszty przerzucone na miasto.
Złotówka. Powiedział pan o konsultacjach w sprawie zmian ulic w miejscowościach przyłączanych do Opola. A jak reagują na wasze pomysły mieszkańcy Opola, którzy będą musieli zmienić dowody z tego powodu, że zmieniacie im nazwę ulic?
To będzie duża grupa?
Nie, natomiast my oczywiście też te nazwy będziemy konsultować.
Chcą się konsultować, czy, czy nie?
W tej chwili korespondencja, która dotyczy tych zmian, została już wysłana do rad dzielnic, bo tutaj obowiązuje dokładnie ta sama zasada jak w przypadku sołectw. Poprzez rady dzielnicy tak naprawdę, zgodnie z Europejską Kartą Samorządową konsultujemy te zmiany. W przypadkach, w których nie ma rad dzielnic, to jest korespondencja już kierowana bezpośrednio do zainteresowanych. Ta korespondencja wychodzi w tym tygodniu, bo w tym tygodniu rozpoczynamy jakby ten ostatni etap konsultacji. Do siódmego października będziemy zbierać te informacje, tak żeby przygotować uchwały dotyczące zmian nazw ulic na październikową sesję Rady Miasta.
Tu postawmy kropkę. Do rozmowy wracamy za kilka minut. Przypominamy, dziś naszym gościem jest wiceprezydent Opola Mirosław Pietrucha.
Panie prezydencie, nie wiem, czy pan y, słuchał takiej rozmowy, którą w Loży Radiowej przeprowadziliśmy z wójtem Dąbrowy, Markiem Leją, gdzie on, nie mówiąc o szczegółach negocjacji dotyczącej ewentualnych odszkodowań za utracone mienie czy utraconą część gminy z kasy miasta Opola, mówił o pewnej filozofii yy, jakby naliczania tych odszkodowań.
Słuchałem.
No, wyglądało z tego, że właściwie poza przesunięciem granic i oddaniem dróg, to własnościowo nic się nie zmienia. Czyli na przykład jeżeli gmina Dąbrowa ma działkę, to po zmianie granic ta działka dalej należy do gminy Dąbrowa, nawet jeżeli leży w nowych granicach Opola.
Powołuję się przy tym na autorytet świętej pamięci Michała Kuleszy, twórcy reformy samorządowej.
Michała Kuleszy.
No to już można powiedzieć, no to jest oczywiście science fiction kompletne i jakby ja rozumiem, przyjmuję do wiadomości to, co pan wójt w tej sprawie mówi, ale jest w głębokim błędzie oczywiście. My rozmawiamy z samorządami i, i ustalamy reguły, w których może dojść do czegoś, co nazwałbym rozliczeniem ewentualnych nakładów poniesionych za infrastrukturę samorządową gminną. I zaproponowaliśmy, wydaje mi się, dosyć czytelny i jasny sposób finansowania takich zadań. Jeżeli po zrealizowaniu takiego zadania wiąże się z zobowiązaniami, które wójt spłaca w tej chwili i będzie spłacał także po nowym roku, czyli nominalnie będzie to majątek gminy Opole, ale kredyt spoczywałby jeszcze na poprzednikach, my oczywiście tego rodzaju zobowiązania bierzemy na siebie i to jest oczywiste.
Jeżeli wójtowie, a o to prosiłem w czasie spotkań i do trzydziestego września umówiliśmy się, że takie resumé, taką informację otrzymamy z tych samorządów, udowodnią, czy też pokażą nam, jakiego rodzaju zobowiązania właśnie wynikają z takich procesów inwestycyjnych przeprowadzonych w poprzednich latach, to jest na pewno temat do rozmowy. Jedynym wyjątkiem jest oczywiście sytuacja Dobrzenia Wielkiego i tam jest deklaracja prezydenta Wiśniewskiego ponowiona ostatnio, dotycząca wsparcia tego samorządu w części wydatków bieżących, które muszą być realizowane niezmiennie, pomimo tego, że zmienia się, zmniejsza się gmina. I ta deklaracja dotycząca sumy, powiedzmy, umownych dziesięciu milionów złotych, ale to jest mniej więcej to, co chcemy przekazać, jest, jest rozłożona, czy też przekazywana także do końca kadencji samorządu, czyli do dwa tysiące osiemnastego roku.
Jednorazowo?
I ta deklaracja prezydenta Wiśniewskiego obowiązuje. To jest kwestia, tak, dziesięć milionów co roku.
dziesięć milionów co roku, czy dziesięć milionów w sumie? Co roku.
To jest deklaracja, która jest obowiązująca w tej chwili. Natomiast wszystkie dodatkowe oczekiwania, które biorą się z jakichś własnych przemyśleń, przeświadczeń, opinii czy przekonań, one, one oczywiście mogą być formułowane. Natomiast mówiliśmy to wójtom w sposób bardzo otwarty, że one będą trudne do zaspokojenia. Mamy bardzo drobiazgową analizę finansową tych samorządów i jeśli oczywiście wójtowie nam pokażą, że gdzieś nie domaga kasa gminna z powodu powiększenia miasta, wtedy jak najbardziej temat do rozmowy.
A Dobrzeń zbankrutuje, tak jak mówi? Jak to wygląda w waszych wyliczeniach?
Nie chciałbym oczywiście, bo to wymaga wielu także decyzji leżących po samej stronie samorządu. Natomiast rzeczywiście tam wsparcie w zaspokojeniu przynajmniej części wydatków bieżących związanych z funkcjonowaniem samorządu jest niezbędne, dlatego że pewnych ruchów nie da się wykonać na przykład dlatego, że zmiana uchwał, czy też zmiana stosunku pracy, czy, czy jakby deregulacja pewnych obowiązujących dzisiaj reguł w tym samorządzie wymaga czasu. Tego się nie da zrobić w krótkim okresie. I aby można było niejako wyprowadzić tę sytuację finansową na taki poziom, który odpowiada aktualnej sytuacji gminy, to, to wymaga czasu i wsparcia i miasto to wsparcie rzeczywiście deklaruje w przypadku Dobrzenia Wielkiego.
Dobrzeń Wielki sprzedaje swoje działki. Możecie Państwo sprawdzić, jakie to działki zostaną sprzedane w gminie Dobrzeń Wielki. To są działki, które zostaną na, leżące na terenach, które zostaną przyłączone od nowego roku do Opola. Czy Państwo jako prezydent, wiceprezydent Opola będziecie sprawdzać, czy działki zostały sprzedane po właściwej cenie, czy na przykład nie po zaniżonej?
Każdy samorządowiec rozumie, czym jest aparat szacunkowy takiej nieruchomości, wie, w jakim zakresie może się poruszać i ja nie sądzę, żeby ktokolwiek, nawet w sytuacji, powiedziałbym, ponaglania pewnym terminem, podejmował decyzje nieroztropne wynikające z, z no, dyscypliny finansów publicznych. Dla mnie to jest oczywiste, że, że, że nikt rozsądny czegoś takiego nie zrobi. Natomiast to też jest dla mnie oczywiste, że w tym rachunku, który w przypadku każdego samorządu będziemy dyskutować, kwestie takiej transakcji oczywiście też no, będą brane pod uwagę, czyli mówiąc krótko, my je potraktujemy jako element takiego swoistego, przepraszam za to określenie, rozliczenia między, między samorządami, a więc, a więc ten element może być wzięty pod uwagę. Samorządy do końca roku na, te, na swoich terenach oczywiście suwerennie podejmują te decyzje i to jest, i to jest prawo tych samorządów, żeby, żeby o swoim majątku decydować. Natomiast no, muszą mieć świadomość tego, że my też mamy możliwość jakby uznawania tych kwot do rozliczenia, które między nami ma nastąpić.
Do rozmowy z naszym gościem wrócimy za chwilę. Jest z nami w Loży Radiowej Mirosław Pietrucha, wiceprezydent Opola. Zostawiamy Duże Opole, przenosimy się, Piotrze, do centrum.
Bardziej do centrum, ponieważ już widzimy wstępne projekty, projekcje, jak ma wyglądać plac Świętego Sebastiana, no i też plac Jana Pawła drugiego.
Wizualizację.
Jak one będą wyglądać, proszę?
No bo Piotr już się zirytował, że będą zabetonowane jak mały rynek.
To są dyskusje o charakterze estetycznym. Ja powiem szczerze, zawsze czuję się lekko y, skonfundowany, dlatego że nie, nie, nie mam absolutnie wystarczającej wiedzy, żeby oceniać, co jest piękne, co nie jest piękne. I zazdroszczę panu redaktorowi, który ma to,
No ja też nie, absolutnie. Świerczowi, <laughs> tak.
Ja się nie znam.
ma, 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 ma to poczucie estetyki. Natomiast mówiąc zupełnie serio, miasto mimo wszystko wyciąga pewne wnioski. Projekt jest z dwa tysiące jedenastego roku, czyli powstał, to jest projekt bliźniaczy do małego rynku. Wówczas powstały, powstały oba.
Miałeś rację.
Miasto zrealizowało, jak wiadomo, projekt na małym rynku, który był już w przełomie kadencji poprzedniego samorządu i tego, a więc to jest jakby stan zastany. Natomiast wyciągamy wnioski o tyle, że zmieniamy nieco ten projekt, to znaczy na pewno tam będzie więcej zieleni niż na małym rynku i na pewno materiał, z którego będzie wykonane podłoże, to nie będą te dosyć może ekstrawagancko wyglądające, ale jednak trudne w utrzymaniu i dyskusyjne płyty betonowe, będą to normalne kostki granitowe, których używamy najczęściej w przypadku takich placów, plus oczywiście woda, czyli jakiś taki element, element fontanny. I to jest pewien stan zastany, który lekko rewitalizujemy nomen omen i chcielibyśmy go jednak zrealizować także dlatego, że ten nabór, który marszałek ogłasza, on się już praktycznie zbliża do, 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 do naboru, do wezwania, a my ten projekt praktycznie mamy, a więc chcielibyśmy wykorzystać to także dlatego, że nie ukrywam, jest to szansa na y, zmianę wizerunku placu, który ewidentnie takiej zmiany potrzebuje.
To jednak ma pan poczucie estetyki, no bo zmieniacie ten plac, który nie będzie wyglądał tak jak mały rynek.
Ponieważ mały rynek wygląda jak wygląda te płyty. Wykonanie tych płyt też pozostawia chyba wiele do życzenia. Tu już jako specjalista, dyrektor M Z D chyba się pan też może wypowiedzieć, czyli jednak z tą estetyką małego rynku nie jest tak.
Trwały dyskusje na ten temat. Na pewno będzie więcej zieleni w tym wariancie, który, który ma być wykonany na placu Sebastiana. Tam zresztą jest zielono, choć akurat na tę zieleń także wiele osób narzeka. Chcielibyśmy po prostu, żeby to było ładne, spokojne, sympatyczne miejsce w Opolu. Wymaga takiego uporządkowania i odnowienia, bo to, co tam jest dzisiaj, to naprawdę tak nie powinno wyglądać centrum miasta żadnego, a na pewno nie chcielibyśmy, żeby tak wyglądało centrum mojego ukochanego miasta.
A ten nowy projekt będzie tańszy od tego pierwotnego?
To trudno powiedzieć, projekt jest gotowy. My go lekko tylko zmodyfikujemy, a więc ostateczna kwota to będzie kwota wynikająca z postępowania przetargowego, rzecz jasna. Taka będzie różnica, że plac Sebastiana będzie realizowany, mam nadzieję, w części ze środków zewnętrznych, środków unijnych.
Mhm.
Plac na Małym Rynku to było w stu procentach zadanie finansowane przez miasto, a więc w tym sensie dobrze jest szukać takich źródeł, które pozwalają nam znaczną część tych kosztów przerzucić na innego płatnika.
A plac Jana Pawła drugiego jeszcze, dopytajmy.
No właśnie, ten przed teatrem.
Tu jest podobna reguła, to znaczy my, jak państwo, jak panowie wiecie, aplikowaliśmy z tym projektem do takiego wspólnego polsko-czeskiego projektu i tam kolejka duża spowodowała, że niestety ten projekt nie zyskał szans na dofinansowanie. Natomiast chcielibyśmy, żeby plac Jana Pawła drugiego, plac teatralny, zachował swój charakter takiego miejsca, w którym można zorganizować jakieś wydarzenia artystyczne, jakieś spotkanie. Niekoniecznie tylko i wyłącznie był miejscem spędzania wolnego czasu i rekreacji, chociaż dużo elementów związanych z aktywizacją także dzieci ma w tym projekcie być wykorzystanych. Także ta funkcja dzisiejsza praktycznie będzie odtworzona, tylko to będzie wszystko w nowej aranżacji, z może bardziej wyodrębnionym miejscem na jakieś mini koncerty, czy wystawy, czy elementy, które nawiązują do sąsiedztwa, czyli teatru i Galerii Sztuki Współczesnej.
Do kiedy ma powstać nowy plac Świętego Sebastiana, no i też Jana Pawła drugiego?
Wszystko zależy oczywiście od powodzenia w aplikacji. Jeżeli okaże się, że miasto, że miasto dostanie to dofinansowanie od marszałka, czy
Od marszałka.
No siedem osiem milionów euro.
właściwie powiedziałbym Unii Europejskiej, pieniądze, które, którym, które dystrybuuje marszałek, już mówiąc tak bardzo precyzyjnie, to nie, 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 to absolutnie on, on też współdecyduje o tym z pewnością, natomiast to jakby nie problem w tym.
Żeby nie było, że to on daje, tak?
Tylko y, chcielibyśmy oczywiście ten projekt zrealizować w dwa tysiące osiemnastym roku, jeżeli otrzymamy dofinansowanie zewnętrzne.
Gościem dzisiejszej Loży Radiowej był wiceprezydent Opola Mirosław Pietrucha. Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
Loża Radiowa.